Panie pośle, pan nie ma maski, bardzo proszę opuścić mównicę.
Panie marszałku, panie marszałku, pan łamie prawo, uniemożliwiając mi pełnienie mandatu posła.
A proszę mi tu nie pluć na mnie. Właśnie.
Jest pan przestępcą, panie marszałku.
Bardzo się cieszę.
Artykuł dwieście trzydziesty pierwszy Kodeksu Karnego, nadużycie uprawnień.
Jasne.
Wracam zatem do głosu, panie marszałku.
Proszę mi nie pluć tutaj, dobrze?
Bardzo pana proszę, bardzo pana proszę, żeby pan nie brnął w swoim przestępczym uporze, dlatego że sąd może to wziąć pod uwagę jako okoliczność dodatkowo pana obciążającą.
W tamtą stronę. Panie pośle, będę zmuszony wykluczyć pana z obrad.
Ponieważ to, co pan czyni nierozważnie, powtarza pan po chwili namysłu, na który dał pan sobie sam czas. Teraz po namyśle jest pan już przestępcą recydywistą i trwa pan w przestępczym uporze. Niech pan tego nie czyni, panie marszałku. Wzywam pana do tego, żeby pan zszedł z tej ścieżki przestępstwa, na którą pan już wkroczył.
Pani poseł Mirosława Nykiel.
Jako poseł na Sejm Rzeczypospolitej nie mogę być bierny wobec przypadku tak oczywistego naruszenia prawa obowiązującego w Rzeczypospolitej.
Bardzo proszę, pani poseł.
Proszę zatem o włączenie mikrofonu. Sąd weźmie to pod uwagę jako okoliczność łagodzącą.
Bardzo proszę, pani poseł.
Tak. O!
Panie pośle, proszę mi umożliwić wystąpienie.
Pani poseł, chusteczkę może pani przetrzeć.
Bardzo proszę, pani poseł.
Panie marszałku, dziękuję bardzo. Wysoka Izbo, powrócę do inwestycji.
Szanowna, szanowna pani poseł, pani
Panie pośle, ostrzegam pana.
Jednym,
zajmuje czas przeznaczony dla mnie w tej debacie.
jednym z priorytetów.
Pani zajmuje ten czas, który przeznaczony jest dla mnie.
Panie marszałku, czy zapanuje pan?
Ja cię, ja cię odizoluję, dobrze? Tutaj sobie. No, trochę wypchnę.
Bardzo dziękuję kolego
Szanowny panie, szanowny
Przepraszam bardzo.
Michale.
panie, proszę, proszę nie dokonywać inwazji w moją strefę
Pan... Ja nie dokonuję, przepraszam, żadnej inwazji.
Państwo posłowie, proszę, proszę.
intymną, dobrze? Proszę nie posuwać się do rękoczynów, czy raczej tyłoczynów, panie
Dobrze.
Tylko tak stanąłem
pośle.
No ale będzie krzyczał.
tutaj, bo bronię mojej koleżanki z klubu.
Jednym z priorytetów strat...
Szanowny panie marszałku, proszę wezwać
Mogę kontynuować?
Bardzo.
Straż Marszałkowską, ponieważ w tej sali dokonuje się czynów przestępczych już całkiem seryjnie.
Ogłaszam kolejne trzy minuty przerwy.